Witam Ciebie, moja kochana, na kolejnej praktyce na czas ciąży. Zapraszam Cię do praktyki, która ma za zadanie zrównoważyć Cię wewnętrznie, złapać wewnętrzną równowagę, wewnętrzny spokój, ale też wyjść potem z tego spokoju do działania, do ukierunkowego działania. <laughs> Zaczniemy sobie jak zawsze z, z krótką rozgrzewką, a potem przejdziemy do trzech ćwiczeń gimnastyki słowiańskiej. Usiądź w pozycji łatwej, w siadzie skrzyżnym. Jeśli będzie Ci wygodniej usiąść na poduszce, to to zrób. Niech ta pozycja będzie dla Ciebie wygodna i komfortowa. Ważne jest, żebyś miała proste plecy, czubek głowy wyciągnięty do nieba. Zamknij na moment oczy, połóż jedną rękę na sercu, drugą rękę na swoim brzuchu, na swoim łonie. I zacznij głęboko oddychać, kierując oddech do brzucha, kierując oddech do swojego dziecka, dotleniając <laughs> je i siebie. I zatrzymując się w tu i teraz, to co było, no już nie istnieje, tego co będzie jeszcze nie ma. Jesteś teraz tu w tej chwili ze sobą, swoim ciałem i swoim dzieckiem. Zamknij oczy i zacznij głęboko oddychać. Ostatni wdech i wydech. I przenieś ręce na nogę z przodu, wdech, klatka piersiowa do przodu, wydech do tyłu, wdech do przodu, wydech do tyłu. Skieruj swoją uwagę na dół kręgosłupa, na dół brzucha. I w swoim tempie możesz mieć przy tym zamknięte oczy, wtedy będziesz lepiej czuć swoje ciało. Zacznij powoli rozgrzewać swój kręgosłup. Wdech, klatka piersiowa do przodu, wydech do tyłu. Głowa się nie pochyla w żadną stronę, czubek głowy wyciągnięty do nieba. Pracują plecy.
Przenieś teraz bezpośrednio dłonie na kolana. Ten sam ruch, ale teraz skieruj swoją uwagę na odcinek piersiowy kręgosłupa. I dalej zgodnie ze swoim oddechem, zgodnie z potrzebami swojego ciała. Poczuj, jak rozgrzewa się Twój kręgosłup na całej długości. Teraz bezpośrednio, jeśli dasz radę, przenieś ręce przed siebie, na ziemię. Ten sam ruch, ale pogłęb go ruchem głowy. Wdech, klatka piersiowa do przodu, wydech, do tyłu, zaokrąglamy plecy. I ostatni raz. I wyprostuj się z wdechem. I z wydechem siadamy tak, żeby dotykały siebie stopy. Między nogami kształt diamentu, stopy nie muszą być blisko krocza, tak żeby było dla Ciebie komfortowo. Złap nogi w tym, w takim miejscu, żebyś była pewna, że możesz mieć proste plecy i czubek głowy sięgać do nieba. I zacznij lecieć jak motylek, poruszając kolanami do przodu, do góry i do dołu, rozluźniając swoje biodra. I zatrzymaj nogi, wdech. Z wydechem rozstaw stopy, rozstaw nogi, tak żeby było dla Ciebie dobrze i komfortowo. To nie ma być jakoś na siłę. Jeśli jest Ci tak niewygodnie, możesz zawsze wziąć poduszkę i podłożyć ją sobie pod pośladki. Być może wtedy będzie Ci wygodniej i będziesz miała bardziej proste e, plecy.
I kładziemy ręce w okolicy kolan, dłoni w okolicy kolan, wdech, góra, wydech, schylamy się do jednej nogi, wdech, góra, wydech, schylamy się do drugiej. Postaraj się zrobić ten skłon od dołu pleców, od dołu brzucha, żeby to nie było takie schylenie się tylko, żeby to był ruch od biodra. On nie musi być głęboki. Wdech, góra, wydech, dół. Poczuj, jak rozciągają się tutaj pachwiny. Pięknie się też otwierają w tym ćwiczeniu biodra. I ostatni raz wdech i wydech. I góra, wdech. Z wydechem siadamy z powrotem w pozycji łatwej. W siadzie skrzyżnym, dłonie na kolanach i zacznij kręcić kółeczka tułowie. Wdech, klatka piersiowa do przodu, wydech do tyłu. Wdech do przodu, wydech do tyłu. Na razie w jedną stronę. I delikatnie zmień kierunek, wdech przód, wydech tył. I z wdechem wyprostuj się, czubek głowy skieruj do nieba. Z wydechem połóż dłonie na ramionach i będziemy robić taki wiatraczek. Wdech lewo, wydech prawo, wdech lewo, wydech prawo. Poruszamy kręgosłupem na całej długości, ale być może odczujesz najbardziej w klatce piersiowej i w odcinku piersiowym kręgosłupa ten ruch.
I zatrzymaj się, weź głęboki wdech. Z wydechem opuść ręce na kolana. I została nam głowa. Wdech do lewego ramienia i półokręgiem, taką łódeczką ciągniemy brodę. Wydech do prawego. Wdech do lewego, wydech do prawego. I w tym ruchu poczuj, jak dzisiaj ma się Twoja głowa, jak się ma Twoja szyja. Zobacz, czy dasz radę kręcić pełne okrążenia głową. Jeśli tak, to możesz zacząć robiąc wdech wtedy, kiedy głowa jest do tyłu, wydech wtedy, kiedy do przodu. Wdech do tyłu, wydech do przodu. Jeśli czujesz, że to jest dla Ciebie za dużo, pozostań przy półokręgach i delikatnie zmień kierunek. Wdech tył, wydech przód. I wyprostuj głowę, wdech, wyciągnij czubek głowy do nieba. I z wydechem rozluźnij ciało. Ciało mamy rozgrzane, przygotowane do praktyki, więc zapraszam Cię na trzy ćwiczenia gimnastyki słowiańskiej. Zaczniemy sobie od świata górnego. Ćwiczenie dziewiąte, które nazywa się właśnie wewnętrzna równowaga, wewnętrzny spokój. Stań w lekkim rozkroku, stopy, zewnętrzne krawędzie stóp równolegle do siebie, duże palce troszkę do środka, lekko ugięte kolana, luz miednicy, nadgarstki wędrują na nadnercza. I można to osiągnąć poprzez podłożenie jednej dłoni pod łopatkę i dołożenie nadgarstka drugiej. Na początku zacznij rozmasowywać to miejsce w swoim ciele, kręcąc kółeczko nadgarstkami w jedną i w drugą stronę. I zatrzymaj już nadgarstki, dłonie luźne, skierowane w dół, a łokcie do przodu i do tyłu, trochę tak jakbyś poruszała skrzydłami. Sprawdź, jak mają się dzisiaj Twoje barki. Nie oceniaj tego, tylko zauważ. Być może jeden jest bardziej napięty niż drugi, to jest normalne.
I zatrzymaj już ręce, łokcie przenieś maksymalnie do przodu, tak żebyś poczuła napięcie w dole pachowym, w barku, żebyś poczuła, jak wyciąga się Twoja klatka piersiowa do góry, jak wyciąga się do góry tył szyi. Czubek głowy skieruj do nieba. Leciutko podnieś brodę do góry, tak żebyś mogła popatrzeć w dal i weź głęboki wdech i wydech w pozycji wyjściowej świata górnego. Świat górny, krąg dziewiąty, to pozycja na dwóch nogach. Będziemy robić lekki skłon do przodu, ale tylko tak, żebyś mogła swobodnie popatrzeć przed siebie. Czyli broda przed siebie, patrzysz przed siebie, skłon nie jest głęboki, łokcie opadają do ziemi, kolana są cały czas lekko ugięte. W tej pozycji będziemy podnosić biodra do góry, wypinając pośladki i kierując kość ogonową do góry. Jeśli możesz i utrzymujesz równowagę, to wespnij się lekko na palce z wdechem. Z wydechem opadamy na całe stopy, podkulamy kość ogonową, zaokrąglając lędźwia. Podnosimy się do góry, biodra jeszcze przenosimy bardziej do przodu, wdech i wydech w pozycji wyjściowej. I skłon lekki. Patrzysz przed siebie, łokcie do ziemi, kolana ugięte, biodra do góry, kość ogonowa do góry, wypinamy pośladki. Możesz zostać tak z wdechem, a możesz wspiąć się na palce. Z wydechem chowamy biodra, podkulamy kość ogonową, zaokrąglamy lędźwia, jesteśmy na całych stopach, podnosimy się do góry, jeszcze głębiej biodra, do przodu, wdech i wydech. I jeszcze raz. Lekki skłon i z wdechem biodra do góry, kość ogonowa do góry, wspięcie na palce. Z wydechem całe stopy, podkul kość ogonową pod siebie i podnieś się do góry. Biodra maks do przodu, wdech i wydech. Łokcie do przodu. I ostatni raz. Lekki skłon, cały czas kolana lekko ugięte, popatrz przed siebie. Biodra do góry, kość ogonowa do góry, ciągnie pięty, wdech. Wydech, całe stopy, podkulamy kość ogonową, idziemy do góry, biodra do przodu, wdech i wydech.
Możesz rozluźnić ręce. I będziemy przechodzić do świata średniego, czyli do klęku. W klęku kolana zawsze są troszeczkę szerzej niż biodra. Nadgarstki wędrują na nadnercza. Tak samo jak w świecie górnym. Łokcie do przodu, czubek głowy do nieba. Wdech i wydech, popatrz w dal. Stopy luźno leżą na ziemi. Świat mm, średni, krąg piąty przed nami. W tej pozycji łączymy ze sobą stopy. I teraz jedną stopę wspinamy na palce, odwodzimy nogę w biodrze i możemy odsunąć trochę nogę dalej, żebyś miała dobre miejsce podparcia, żebyś czuła się stabilnie. I wdech i wydech. I powrót do klęku i rozstawienie stóp. Wdech i wydech. Druga strona. Połącz stopy, wespnij drugą stronę na palce, odwiedź nogę w biodrze, odsuwając stopę, tak żeby było Ci stabilnie i wygodnie. Możesz się też bujnąć w stronę tej wystawionej nogi, może będzie Ci tak wygodnie, może będzie Ci tak miło. Otwierasz wtedy jeszcze bardziej biodro i z powrotem odstawiamy nogę, rozstawiamy stopy, wdech i wydech. Połącz stopy, jedna stopa na palce i odsuwamy nogę, tak żebyś miała tutaj podparcie. Możesz się bujnąć, wdech i wydech, powrót do klęku. Wdech i wydech. I połącz stopy, druga stopa na palce i odjeżdżamy nogą, otwieramy tutaj pachwinę i biodro. Wdech i wydech, bujnięcie i powrót i rozstawienie stóp. Wdech i wydech. I jeszcze po razie połącz stopy, pierwsza na palce z otwarciem biodra. Wdech i wydech. Powrót, rozstawienie stóp. Oddech. I druga strona, ostatni raz połącz stopy. Druga strona na palce, odstawiamy nogę, otwieramy biodro, wdech i wydech z bujnięciem i powrót i rozstawienie stóp, wdech i wydech.
I przed nami ostatnie ćwiczenie, świat dolny, krąg siódmy. Zejdziemy sobie do świata dolnego, czyli ściągamy łopatki, masujemy pachy, z czułością obejmujemy i przemasujemy od dołu piersi, potem idą ręce po klatce piersiowej, po szyi, po twarzy i zawiązujemy pączek, który jest nad samą głową albo oparty na głowie. Szeroko otworzone mm, łokcie, tak żebyś mogła, żebyś poczuła, że prostujesz odcinek piersiowy kręgosłupa. Teraz schodzą ręce za szyją, za głową. Możesz przemasować sobie e, ramiona, jeśli czujesz tu jakieś napięcie. I przechodzą dłonie do przodu, grzbiety nadgarstków się łączą. Przesuwamy pośladki w stronę pięt i schodzimy łokciami na ziemię. I do przodu jeszcze kroczek albo dwa. Możesz rozszerzyć też trochę kolana, tak żeby było Ci wygodnie. Pobujaj się do przodu i do tyłu, nie kładziesz brody na dłoniach. Poczuj, jak Ci dzisiaj jest w tej pozycji. Może jeszcze szerzej kolana potrzebujesz rozłożyć. Pobujaj się teraz trochę na boki. Może tu jakieś ósemki biodrami albo jakieś kółeczka będziesz chciała robić. Tak, żebyś poczuła się komfortowo i żeby to ćwiczenie, ta pozycja była dla Ciebie miła. Spróbuj mieć rozluźnione lędźwie i rozluźniony brzuch. I zatrzymaj się. I teraz lędźwie podnosimy do góry i na dół, tak żeby poczuć, jak to jest. <laughs> Tyle, ile możesz. Wzmacniamy odcinek lędźwiowy kręgosłupa. I zatrzymaj się już z rozluźnionymi lędźwiami, z rozluźnionym brzuchem. Przenieś trochę środek ciężkości do przodu, tak żebyś poczuła, że napinają się tutaj Twoje barki, że tu jest obciążenie ciała. Ramię powinno być nad łokciem. Wyciągnij kręgosłup jak strunę, popatrz przed siebie, broda nie opiera się na dłoniach. Głęboki wdech i wydech. I przed nami świat dolny, krąg siódmy. To jest ćwiczenie, które nazywa się cel i ono pomaga nam wyznaczać sobie cele i dążyć do ich osiągnięcia. Eee, ono też pomaga nam wyjść ze starych torów i przekonań, dodaje śmiałości i pewności siebie. <laughs> Będziemy ciągnąć nogę do góry. Więc tak, uginamy nogę bardziej w kolanie, stopa zadarta i z wdechem ciągniemy na krótkiej dźwigni. Pamiętaj, że od zgięcia na krótkiej dźwigni do wyprostu wdech i z wydechem tą samą drogą do dołu, do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech.
Druga noga, zginamy mocniej w kolanie, zadzieramy stopę na krótkiej dźwigni, żeby nie obciążać kręgosłupa lędźwiowego. Do góry wdech, z wydechem powrót, wdech i wydech w pozycji wyjściowej. Pierwsza noga, uginamy, stopa zadarta, ciągnie stopa nogę do góry, wdech do wyprostu, z wydechem powrót. Wdech i wydech. Druga noga. I to samo, ciągniemy z wdechem do wyprostu, z wydechem wracamy. Wdech, wydech. I jeszcze po razie noga. Wdech góra. Wydech, powrót. Wdech i wydech. I druga noga. Góra. I powrót. I oddech w pozycji wyjściowej. I usiądź proszę na piętach. Zaokrąglij plecy, tak żebyś dała odpocząć odcinkowi lędźwiowemu. Jeśli możesz, rozszerzając trochę kolana, przejdź do pozycji dziecka, tak żebyś czuła, że jest Ci komfortowo, że odpoczywasz i że odpoczywa odcinek lędźwiowy kręgosłupa, ale być może będzie Ci bardziej komfortowo na boku, w pozycji embrionalnej. Przyciągnij trochę kolana do siebie. W tej pozycji pewnie będą Twoje plecy lepiej odpoczywać. Chodzi o to, żeby zaokrąglić lędźwia, żeby one mogły sobie odpocząć po ćwiczeniach ze świata dolnego i żebyś Ty mogła sobie odpocząć. Możesz sobie obłożyć się poduszkami, wziąć sobie coś pod głowę, między kolana. Tak, żeby było Ci wygodnie, komfortowo. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów. Podziękuj sobie za tą praktykę. I jak będziesz gotowa do tego, żeby wstać, to podeprzyj się i boczkiem przejdź do pozycji łatwej. Połóż jeszcze na koniec jedną rękę na sercu, drugą na swoim łonie. Zamknij oczy, weź kilka głębokich wdechów i wydechów, poczuj, jak się masz, jak się czujesz, jak się ma Twoje dziecię.
Rozluźnij ręce i na koniec jeszcze trzy wdechy i wydechy. Wdech przez nos, wydech oczyszczający przez usta. Wdech, wydech. I ostatni raz wdech i wydech. I dziękuję Ci bardzo za tą praktykę. Niech cała seria praktyk na czas ciąży Ci służy. Buziaki.